No to co? Lecimy z montażem? Lecimy. Od środka to. Wiadomo. Dawać trochę teflonu. A tam. Troszkę teflonu. Nie zaszkodzi. Ale to tak symbolicznie, bo nie ma potrzeby. Tyle wystarczy. Nie ma potrzeby więcej. Co jest? No. Ja mam jeszcze nawet węża kupionego. Ale się tylko nie musimy wkręcać do oporu przecież. I tak samo z przodu, ale to czekajcie. O, sorry. Nie wiem, czy ja wam w ogóle mówiłem, że to będzie ta złączka, czy nie mówiłem. Okazuje się, że to jest jakoś euro złączka, czy euro, ze standardem euro, więc cieszy mnie to bardzo. A w przyszłości właśnie kręcę sobie tutaj taki sam jak tam, kręcałem przed sekundą. O kurde, ale sobie to obrysowałem. Ajajaj, nawet nie wiem czym. Widzicie tu? Jakąś blachą przydarłem. Dobra, no trudno. I tak wygląda kupa, to niech już tak będzie. No a kończąc wątek, zamienię sobie tutaj kiedyś na duży wąż, nie na ten mały, tylko na taki jak tamten, ale to jak będę miał całe powietrze zrobione w jakimś porządniejszym garażu, a nie w tym blaszaku. O, ale to przynajmniej mogę dokręcić do oporu. O. No i pięknie.
Dawno nic nie mówiłem, to się zgłoszę, pochwalę się błędami. Liczyłem, że tam jest taka szpara. Przejdą dwa kable. Okazało się, że przejdzie jeden kabel, ale na szczęście udało się to mniej więcej uratować, bo drugi wszedł tutaj. O. Także jeden będzie tak i tak, a drugi będzie tak i tak. No i jeszcze ten trzeci, wiadomo. Niektórzy powiedzą, że wygląda to beznadziejnie. No, owszem, ale mogłem oczywiście tu wszystko wywiercić pod tym i jakoś tam próbować to przepchnąć. Wtedy tego wszystkiego by nie było widać. Ale tak nie zrobiłem, więc będzie widać. Z drugiej strony, jak tam z tyłu będzie, tam w środku będzie syf, chociaż tu jest otulina, więc, znaczy izolacja, więc co ja gadam za głupoty. Dobra, po prostu zrobiłem tak. Mogłem to faktycznie wypuścić tutaj gniazdem, czy nawet jakąś dać puszkę. Puszkę tylko, żeby było widać. No, ale tak nie zrobiłem. Zresztą jak widać, więc będzie tak. Czy źle, czy dobrze? Wydaje mi się, że nie najgorzej. Zresztą przy kolorze kupy to... O! Kolor kupy dopasował się do koloru kabli. Powiedzmy, że tak miało być. No, przy kolorze kupy to już jest naprawdę... Te kable to drugorzędna rzecz. Także obetnę sobie tutaj tą gumę. Przepuszczę sobie to, to, tam sobie zmastkuję. To sobie dopuszczę. O, to jeszcze muszę sobie tam złapać. No. I będzie elegancio.
Dobra, zaraz wam pokażę moment, pierwszy moment od dłuższego czasu, od kiedy z tym robię, przy tym robię, kiedy pojawia się uśmiech. Uwaga, 3, 4, puch. Kurde. Wreszcie. Wiadomo, to jeszcze one się muszą jeszcze troszkę nagrzać i będą jaśniej świecić, ale i tak już jest dość spoko. Patrzcie, elegancko widać, śrubki, wszystko. Tak to się prezentuje. O. Włącznik na kontakty. 4. Spoko. Zawsze brakuje, więc się nada. A oprócz tego niezależnie jedna świetlówka, druga świetlówka. No, chociaż i tak pewnie będę używał dwóch. No, kontakt hermetyczny. To akurat nie hermetyczny, ale to w niczym nie przeszkadza. Elegancie, kurczę. Wreszcie uśmiech. Wreszcie jest fajnie. Tak to wygląda. Tak, tak jak liczyłem. Nie świeci na szczęście po oczach. Bałem się po prostu, że to będzie, że cały czas się będę patrzył na tą świetlówkę. Niby nie mocne światło, bo to jest chyba 36 W. Tak, 36 W, ale no. Niemniej jednak. Jeszcze sprawdzimy. Nie, nie ma przebicia. Elegancko, elegancko. Patrzcie, jak fajnie. O, to brzydkie akurat, ale tego nie będziecie widzieć. Coś włożyć. Super. Jeszcze czekajcie. O, może jeszcze zgaszę światło. O, to będzie dobry film. Dobra, z różnych przyczyn światła nie zgaszę. Ale fajnie. Wreszcie to jakoś idzie. A czemu nic nie mówiłem? Tylko kręcę, nawet nie dogrywam. Kurczę, bo jest raz szybciej. A dzisiaj jeszcze mi zostało tylko, jest godzina 18. Dzisiaj została mi tylko godzina, więc muszę po prostu przyspieszyć troszkę. Musicie to zrozumieć. Nie zajmuję się tylko tym, to robię w wolnym czasie, więc jak jest, jak jest. Ale się cieszę, ale ładnie, ale ładnie. Dobra. To byśmy mieli, czyli prąd już mamy. Wysoce zaawansowaną elektrykę. No ale jest zgodnie ze sztuką. No jest zgodnie ze sztuką, chociaż brzydko wygląda. Ładniej wygląda, jakby to tu w środku było. Ale Ale nie jest, więc jest tak. Co byśmy może teraz zrobili? Zastanawiam się, czy pleksję, czy to... Ej, znowu bez was, ale patrzcie, spoko. Złapałem sobie tutaj tymi dwoma. Złapałem sobie łuczek. Ładnie się też wygięło. Tutaj jeszcze wam pokażę ze środka. Dość spoko. Spoko to wygląda, nie? Na szczęście nic nie pękło. Teraz jaki jest plan? Będę po kolei łapał, czyli teraz tu, później tu, tu, tu i dokręcał. Co prawda liczyłem, że będę mógł to mocniej dokręcić i mi się to schowa. Tak samo jak tutaj, ale boję się, że pleksa pęknie, więc niech już wystaje. Już wolę, żeby to wystawało, a nie pękło, niż żeby to znowu pękło.
Never cap and space. I won't stop till I hear him say.
A, kurde, dałem radę. Zobaczcie. A, tutaj ten. Ładnie to przylega wszędzie. O, czekajcie, od drugiej strony będzie troszkę lepiej widać. Ładnie to wszędzie przylega. Chociaż dwie rzeczy. No wiadomo, będę musiał te śruby skrócić kiedyś. No bo są takie mocno za długie. Ale to jak już przejdzie, jak już wady wieku dziecięcego, choroby wieku dziecięcego wyrzucę, bo a propos chorób, miałem taką rozkminę. W przeszłości też, na początku o tym myślałem, teraz w sumie nie założyłem, zastanawiałem się, żeby tu założyć taką uszczelkę do okien, do drzwi, taką białą, wiecie, taką klejoną, zwykłą. Wtedy to by mi fajnie uszczelniło, chociaż no tak jak mówię, no nie ma tutaj nigdzie jakichś wielkich szpar, ale to zobaczymy przy pierwszym piaskowaniu, czy tędy będzie coś lecieć, czy nie będzie. I druga rzecz, nad którą myślałem, czy gdzieś z tyłu, na tej wysokości, nie wywiercić po prostu rury i na zewnątrz wypuścić, a żeby ten cały pył, syf, no wiadomo, piach piachem, ale ten jeszcze ten taki syf, pył, nie wiem jak to nazwać, będzie się gromadził i wtedy on mógł sobie na zewnątrz uciekać. Nie wiem, czy tak nie będzie lepiej, bo boję się, że wiecie, wejdę tutaj z piaskarką, zacznę piaskować i będzie wszystko białe. A tak to może jakby był nawet wentylator, o może jakiś wentylator czy coś, jakiś filtr może, żeby to wypychało na zewnątrz, żeby to było lepsze, aczkolwiek jak już, tak już nie ma źle.
No, już troszkę to lepiej wygląda niż... Znaczy, tak wygląda jak kupa, ale przynajmniej kupa, która coś będzie tworzyć. Teraz to wypadałoby tego węża zakręcić, ale nie wiem, czy mam takiego węża, muszę poszukać, a jak nie będę miał węża, to sobie zostawię, jutro go ogarnę, a zamontuję tutaj rozety. No to może najpierw szukam do węża, a później jak nie będę miał, to lecimy z rozetami. Dobra, z tym etapem. W tym etapie może bądźcie ze mną, bo to jest taki ważniejszy. Montujemy tą rozetę. Rozetę jak rozetę. Rozeta. Rozeta. Wiem, że to miało być na jakiś tam wcisk. O, tak. Dokładnie tak jak teraz. Albo to było. O, tak to miało być chyba. O. I teraz tak. Mój pomysł jest taki. Raz, dwa, trzy, cztery. Albo raz, dwa, trzy, cztery. Jak myślicie, które będzie lepsze? Lepsze chyba będzie tu, tu, tu i tu, nie? Bo tu nam to złapie, a tu nam to troszkę zacznie doginać. Może to się uda. Może nie. Zobaczymy. Dobra. Wiertełko już jest. Jest. Oczywiście wiadomo, wszystko mierzę. Tak. Raz.
Coś wam pokażę. Jedna zamontowana. Zdecydowałem się tego nie obcinać, bo nie wiem, czy kiedyś będzie potrzeba więcej, czy mniej. Więc ja mam optymalnie, że na tej rozecie opieram łokieć, no i tu mam rękę z lekkim luzem, tak gdzieś 3-4 cm, może jeszcze mam zakładki luzu. Dla mnie to jest super. O sorry. Opaska zaciskowa po prostu. Tutaj niech, a to mi nie przeszkadza. Może być tak, żeby było ładniej, czy tak. Nieważne, i tak jest kupa, i tak jest kupa. No i tutaj, o, w sumie to mogę zrobić tak naprawdę z wami, także czekajcie, może was jakoś ustawię. Dobra, widzicie coś? Coś widzicie. Rękawica jest? Jest. Opaska jest, jest. Ja to robię tak. Zakładam opaskę. Zakładam rękawicę na rozetę. Tu jest fajnie zrobione, że ten szew to jest akurat środek, połowa, a nie wiem, jak zwał, tak zwał. Tu sobie to tam powkładam ładnie. Między śrubki a to. I teraz nie wiem, czy wy coś widzicie, czy nie. Opaseczka. Pięknie, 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 pięknie. Czy nic nie podwinęło, to musicie sprawdzać góra, dół. A czekajcie, czemu ja to nie łapię tutaj? O. Jest. O. Gdzie to jest? Idealnie. Czekaj, widzicie coś? Coś tam widzicie, no. Śrubokręt. Ten malowany, tak, wiem, wiem. Malowany. Krzywy. I gotowe. Proste, prawda? No, elegancko. Elegancko. Czekajcie, może was to jakoś zamontuję? O, może tak się da. Czekajcie chwilkę. Jedna ręka. Druga ręka. Błąd. Nie wiem, czy wy coś widzicie, czy nie. Tu.
Będzie to piaskować. Teraz wyciągamy. O. Super. Jeszcze od razu sprawdzimy, czy to się w ogóle trzyma. Trzyma! O! Super. A to, że tu jest zawinięcie, komu to przeszkadza? Na pewno nie mi. A z tej strony to wygląda tak. Jeden, drugi. Elegancko. Oprócz koloru kupy, tak? Wiem, wiem. Ha, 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 ha. Dobra, jak mamy to, mamy to. A, tu mi jeszcze kurczę pękło, nawet nie wiem kiedy. Ale to niczym nie przeszkadza, bo to jest dość często jest łapane śrubami, ale niemniej jednak pękło. I nie ściągnąłem jeszcze folii, żeby nie zarysować. A powiem wam, że teraz to już praktycznie... A, jeszcze wężyk zostało od tamtąd dołu tutaj wywinąć. I sama komora byłaby w 90%, 99% gotowa. Czy jeszcze coś? <laughs> Jak myślicie? Jeszcze coś, jeszcze nic? W sensie myślę, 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 bo dekiel mam już zrobiony. Skrzynka jaka jest, taka jest, ale jest. Wężyk na pewno jeszcze jeden. I chyba wszystko, co? Dobra, wyłączę się, a ja muszę pomyśleć, czy coś jeszcze, czy nie. Bo nie będę prowadził tego przydługiego monologu. Cześć, witajcie. Kręcę teraz finałową scenę. Można powiedzieć, że to będzie na Fuchmajstra. Dlatego też w ogrodzie. Gdzieś muszę kręcić, jak garaż mam jaki mam. A w ogrodzie to wiecie. Zawsze w ogrodzie. Coś tu się zawsze powycina, nie? A wy to zobaczycie w oryginale. Także tego. <clears throat> Ale pomalowany jest tragicznie. Tragicznie. Ale no cóż poradzić. Może jeszcze jakoś takoś. Dobra, obrócę sobie. Dobra, teraz podogrywam coś na miniaturkę. Praktycznie finał. Finał kolejnego projektu. No. Jak wyszło, tak wyszło. Szczególnie to koło radioaktywne wyszło średnio, no ale... Ech, co wam będę mówić? Jest jak jest. O, że taką scenę zrobimy. Od krzaków, od tej zieleni. Mhm. Nie, to będzie lipna scena. Bach!